Siemka, ja jestem Adacho i mam dla was materiał do oceny z Teamfight y, Tactics, y, nowy tryb w League Lego. Mam nadzieję, że nie będę musiał tego nagrywać drugi raz, jeśli zajmę ósme miejsce. <laughs> Grałem sobie trochę w Teamfight Tactics, jak ten tryb wyszedł dopiero. E, też parę razy zdarzyło mi się zagrać na streamie i wiele osób wiem, że było f-, jest fanem tego trybu. Jeśli wam się spodoba ta seria, ten film jest takim, powiedzmy, filmem na ocenę. Jak zobaczę, że oceny są pozytywne, to będę nagrywał z tego więcej. Trochę zmian miało miejsce od momentu, kiedy ostatni raz grałem. Wiem, że doszedł Twisted Fate. I taka rada. Yy, na początku znacznie lepiej jest wybrać, przed, yy, według mnie przynajmniej, na początku jest znacznie lepiej wybrać czempiona z dobrym przedmiotem. To jaki, jaką kombinację, jakimi czempionami będziecie grać, naprawdę w dużej mierze zależy od, od sklepu, a nie od, powiedzmy, początkowych preferencji. A przedmiotów nie da się zdobyć w sklepie. A to jest bardzo dobry przedmiot, Rapid Fire Cannon. Myślę, że mógłbym pójść w Noble.
俺はスーパーベジータだ。
Patrzcie, dostałem widza. Zobaczcie, mam dwóch Warwicków. Na pewno ich sobie kupię. A Zeda czy chcę sprzedawać? Mógłbym spróbować kupić Eliskę i pójść w Wild Shape Shifter. I póki co wydaje mi się, że tak możemy spróbować zrobić. Spróbuję zrobić Team Pot e, Wild i Shapeshifter. Może to być trochę głupie, że sprzedałem Zeda, znaczy może się okazać głupie później, jak okaże się, że potem w następnym sklepie mam trzech Zedów. Wild Dragon, wiem, że w pewnym momencie, nie wiem jak to wygląda teraz po patchu, bo był dosyć duży patch, w którym zmieniono i przedmioty, i czempionów. Ale mam nadzieję, że Wild. Dobra, jest ok. Ranger. W przypadku, kiedy ma się dosłownie dwa albo parę golda, warto kupić jest jakąś postać i nawet zamiast zaraz ją sprzedać, dlatego że cena sprzedaży jest taka sama jak cena kupna. Kupiłem sobie Pajka, dlatego że... Dlatego, że czemu nie? <laughs> Jeśli się okaże, że w kolejnym sklepie mam dwóch Pajków, może okaże się, że będę mógł zmienić, zmienić pomysł na grę. Chociaż mam już teraz dwugwiazdkowego Warwicka, więc wydaje mi się, że raczej nie wchodzi to w grę. No właśnie. Dwóch kolejnych Warwicków. Tutaj nic mi się raczej nie, yy, nie zgadza. Chociaż wiecie co? Zrobię sobie w ten sposób. Eliska nie jest aż taka dobra. Wymienię Eli... Wymienię Eliskę i wrzucę tutaj Pajka. Pajka skill znacznie bardziej mi się przyda, zwłaszcza że Pike ma na, naładowaną manę już siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć na sto dwadzieścia pięć many. Jego skill mi się znacznie przyda, jeśli dostanie dobrze rzucony.
A zostanie dobrze rzucony, dlatego że będą musieli do mnie podejść. Chyba że... Aha, Pyke został sfokusowany. Chociaż i tak da radę rzucić skilla. Zestunował i Luciana, i Garena, chociaż Garen jest w bardzo złym dla mnie miejscu. No właśnie, Garen... Już pomijając fakt, że nie rozłożyłem swoich itemów, ale nie chcę póki co ich rozkładać, to Garen ustawił się w bardzo złym dla mnie miejscu, a był to dwugwiazdkowy Garen. O! Nie miałem szans. Patrzcie, jaki sklep! To jest właśnie to. W tym momencie sprzedaję Warwicka. Dodaję Nidalkę. E, I Pajka na pewno nie będę używał. Nie wiem, czy lepiej będzie, jak pójdę tak. W tym momencie nie warto jest na moim... Zrobimy tak, o. Nie warto jest naprawdę, abym y, dorzucał Shyvanę czy Eliskę, dlatego że żadna mi tutaj, y, powiedzmy, synergia nie, nie zostanie wzmocniona, a wolę mieć kolejnego dwugwiazdkowego Warwicka, który będzie korzystał z, y, z tego buffa dla, dla dzikich, że tak powiem. Chociaż ten Lucian z Guinsoo, mimo że ma jedną gwiazdkę, robi robotę. Chociaż jeszcze może jak się uda... Nie, dobra. Niestety Warwick umarł przed rzuceniem drugiego ulta, więc znowu jestem w niekorzystnej sytuacji. Chociaż teraz będę miał y, czwarty poziom i będę mógł wrzucić czwartą postać do, do drużyny. I to będzie Eliska. I to będzie Eliska. Za każde dziesięć golda napełnia wam się tutaj jeden, jedno miejsce. I każde jedno takie miejsce skutkuje tym, że więcej golda dostajecie po rundzie. Czyli jeśli bym teraz y, zużył trochę pieniędzy, miałbym dziewięć, to by zniknęło i dostałbym mniej złota po tej rundzie. To jest właśnie ten punkt interest. Maksymalnie pięć można mieć. Za każde, powiedzmy, tutaj napełnione można mieć jedno e, dodatkowego golda. Dobra, kogo ja tu chcę? Warwick jest, ale nie potrzebuję go aż tak bardzo. Jestem ostatni, więc mam pierwszeństwo wyboru i nie widzę żadnej spatuli. Wiecie co? Wezmę tego Warwicka. Nie, nie pamiętam, jaki przedmiot wynika z połączenia łuku z Giant's Beltem. I wiem, że póki co nie będę mógł go połączyć, dlatego że Warwick będzie ten na ławce i zanim powiedzmy się połączą, to będę musiał zrobić trzygwiazdkowego. Gościu tutaj poszedł w mag? On co tu ma? Przecież ma magię? Sorcerer? On nie ma tutaj żadnej, on ma tylko ninja, prawda? Assassin musi mieć trzech, żeby była synergia. Sorcerer też, więc w zasadzie tylko Z dostał buffa, którego i tak czy siak by dostał. Bo jest jedynym ninją. Dobra, także mamy pierwsze zwycięstwo, ale jest to gościu, który raczej nie ogarnia za bardzo, bo jest przedostatni. Ja jestem ostatni, ale ja się trochę muszę rozkręcić, to się nie ma czym martwić. Nie jeden raz pokazywałem, że potrafię, więc spokojnie, spokojnie. Shapeshifter. Ej, chwila, chwila, czy ja jestem kurde głupi? Przecież mam teraz shapeshifterów.
Ja nie zauważyłem tego wcześniej, ale spaprałem akcję. Dobrze, że chociaż uszło mi to płazem i udało mi się, udało mi się wygrać. Jeśli macie dziewiętnaście golda, a za wygraną dostaje się bodajże jednego zawsze, jeśli dobrze kojarzę, to wtedy wskoczy mi do dwudziestu i będę... Kurczę, Shyvana się nie stransformowała, ale jazda. Za mocny był dla mnie, okej, za mocny był dla mnie. I póki co nie martwię się tym, że jestem przedostatni. Będę miał pierwszeństwo w drafcie. Nie chcę jeszcze levelować, dlatego że im wyższy level mam, tym mniejsza szansa jest na to, że dostanę postacie z niższego tieru. Czyli jeśli zbieram Warwicka, który ma jedną gwiazdkę, to z każdym levelem wyżej jest mniejsza szansa na to, że będę miał jednogwiazdkowe postacie. Chociaż brakuje mi już tylko dwóch Warwicków do trzygwiazdkowego i byłoby to naprawdę rewelacyjne, gdyby mi się udało to zrobić już teraz. Dobra, Warwickowi udało się zultować przed śmiercią. Oby tylko moje trzy postacie zmieniły się, bo to jest właśnie wielki bonus tego shapeshiftera. Dostają mega dużo zdrowia po tym, jak się przetransformują. Dobra, trzy postacie się przetransformowały, więc nie powinno być problemu po z pokonaniem tych golemów. I mam wielką różdżkę, która po połączeniu z, z Recurve Bowem zmieni się w Guinsoo. I taki jest mój cel, żeby Warwickowi dać Guinsoo. Jemu damy Guinsoo i damy mu jeszcze to. I jednego Warwicka brakuje mi tylko do trzygwiazdkowego. Jest Warwick! Ogarnijcie, co się dzieje. Trzeci stage, trzy gwiazdki. Trzeci stage i trzy gwiazdki. Zobaczymy. Mam nadzieję, że Warwick nie dostanie aż takiego dużego fokusu. On się musi trochę rozkręcić. W tym międzyczasie liczę na to, że moje trzy pozostałe postacie będą w stanie się przetransformować, bo to jest główny, powiedzmy, warunek mojego zwycięstwa. Udało się przetransformować, chociaż wcale nie jest tak łatwo, bo y, przeciwny Warwick ma y, Warmoga, Thornmaila, debilu. A ja się opieram głównie na fizycznym damage'u, także niestety nie udało się jeszcze wygrać. Aha, tu mam Shyvanę, nie zauważyłem. A, o kurde. Nie zauważyłem tego, że miałem Shyvanę i Eliskę. No dobra, Shyvana i Eliska i Nidalee. Potrzebuję jeszcze... Zajebiście, jest Gnar. Teraz mogę wyrzucić jednego Shapeshiftera i wydaje mi się, że w... wyrzucę póki co Nidalkę. Chociaż nie, nie mogę wyrzucić Nidalki, bo ona jest... Yy... Jeszcze chwilę się zastanowię. Eliska mi się najmniej podoba z tej trójki, dlatego że ona wydaje mi się, że robi jednak najmniej. A nie potrzebuję aż czterech shapeshifterów, czyli yy, postaci, które zmieniają kształt. No Gnar został brutalnie <laughs> sfokusowany na początku przez Blitzcranka.
On tutaj ma brawlerów, prawda? To jest brawler i to też jest brawler. Więc oni mają dodatkowe defensywne statystyki. Chociaż Warwick jeszcze żyje. Warwick stakuje sobie Guinsoo. Patrzcie, co się... Okej. Dokończę to, co miałem mówić. Póki nie będę miał dwugwiazdkowej Shivany, która... Patrzcie to. Eliski teraz nagle dostałem. Może jednak zostanę przy tym. Nie, no nie mogę zrezygnować z czegoś takiego. Jestem trzy Eliski od tego, aby mieć trzygwiazdkową Elise, więc chciałem zrobić tak, że jak uzbieram na dwugwiazdkową Shivanę, to wyrzucę dwugwiazdkową y, Elise i zostanę z Shivaną, Nidalee i Gnarem. Ale... A nie, ja mogę wyrzucić póki co Nidalkę, bo mam trzech, a potrzebuję tylko dwóch, żeby utrzymać... Yy... Jezu, przecież mogłem za Gnara... Nie, nie mogłem za Gnara. Mogłem za Elise wrzucić yy, Ahri i miałbym dwie złote tutaj kombinacje. Dobra, udało mi się wygrać. Nawet za, za Shivanę mogę to zrobić. Jest Gnar, dobra, biorę Gnar, chociaż tu jest spatula. Jeśli potrzebuję spatuli, bo nie... Dobra, jest Gnar, chyba wezmę Gnara. Mógłbym wziąć Rengara, który miałby, byłby kolejny z Wild, ale nie opłaca mi się to już w ogóle, dlatego że mam już postacie, które chcę budować w Wild, a potrzebuję tylko czterech, więc będzie to Gnar, Warwick, Nidalee i Ahri. Gnar nie ma żadnego przedmiotu tamten, którego mam na polu, więc póki co mogę zamienić go z tym, który jest tutaj. O tak. To wyrzucam i to wrzucam. I nagle życie stało się piękniejsze. Czyli tak, potrzebuję jednego Gnara. Jordl, dobra, mam dwugwiazdkową. Co będzie tutaj? A, to jest bardzo słaby przedmiot, niestety. Bardzo słaby przedmiot. Mam... Wszyscy moi teraz sojusznicy dostają, dostają buffa z Wild. I shapeshifterzy jeszcze jak się przetransformują, to powinno być dobrze. Dobrze, że Warwick jest na samym początku. On jest w stanie trochę kupić czasu mojej, reszcie mojej drużyny. Chodzi o to, żeby się reszta przetransformowała. Najbardziej mi zależy na, na Gnarze. I Warwick, patrzcie, co się dzieje z Warwickiem moim. Jusufsfe, kim ty jesteś? Aha, jesteś już pode mną. No dobrze. Dobra, czyli tak. Nidalee jest mi niepotrzebna tak w zasadzie. Nidalee jest mi niepotrzebna. I pewnie teraz, no właśnie. Dobra, jest Ahri. Nidalki nie potrzebuję, chociaż... Aha, ja ją mam na drużynie. A to głupi jestem, naprawdę. Dobra. <laughs> Naprawdę nie zauważyłem, że ją mam w drużynie. E... Shivana przyda się, jak będę miał Aureliona. Aurelionowi zostawiam ten... Jest Eliska kolejna. Jesteśmy dwie Eliski od tego, aby mieć ją na trzy gwiazdki. A Eliska dostała ostatnio w, e, nerfa, na w zasadzie nerfa, zmianę, że miała dwie gwiazdki, teraz ma jedną gwiazdkę, więc jest jednogwiazdkową postacią.
Warwick przytankował ulta Veigara. Patrzcie, ile wytankował. Czy to wystarczy, żeby się przetransformować? Gnar się przetransformował. Kassadin fokusuje Ahri. O, właśnie. Kassadina pasywka jest bardzo, bardzo męcząca. Stąd niczego nie chcę. Stąd też nie. I nie muszę teraz nic się martwić, dlatego że mam walkę przeciwko wilkom. Wilki nie, nie wiem, czy przypadkiem nie wskoczą mi na plecy, więc postawię to tak. Jednego gnara potrzebuję. Dobra, czyli plan jest taki. Zaraz będę miał możliwość wrzucenia szóstej postaci. Mam cztery postacie z Wild i trzy z Shapeshiftera. Jeśli wyrzucę... Nie mogę wyrzucić... Yy, kurczę, wiecie co? Jest yy, trochę lipa, dlatego że jak będę miał Aureliona... Ale przedmiotów. Przedmiotów. Mógłbym, wolałbym mieć Shivanę za Elise i wtedy miałbym już po prostu Dragon, bo ona ma demona, który jest mi niepotrzebny. A Dragon włączy się z Aurelionem i tutaj jest właśnie ten myk. Co jest tutaj możliwe, że... O, o, o! To byłoby... Same row. To zmienili to, o kurczę. Nie wiem jeszcze, co zrobić z tymi przedmiotami, szczerze powiem. Nie chcę robić niczego na szybko. Dobra, Warwick został przyciągnięty, więc nie jest źle. Chociaż dwa Kha'Zixy na moich plecach nie wyglądają zbyt dobrze. Nidalee zdążyła się przemienić. Dobrze, chociaż, chociaż to wygląda źle. To są dwa dwugwiazdkowe Kha'Zixy. Dobra, trzeba podej- zacząć podejmować decyzję, dlatego że już trochę krucho jest ze zdrowiem. Nie ma czasu na czekanie, aż yy, stanie się cud. Więc zrobimy tak. O tak. Nie, nie będę dawał mu tego przedmiotu. Eee. Dobra. Mam jeszcze, powiedzmy, dwie walki na zapas. Rozłożyłem te przedmioty, nie licząc na, powiedzmy, przyszłość. <laughs> Widać, że Warwick zrobi robotę z nowym przedmiotem, ale nie wiem, czy da radę sobie poradzić z trzema, no właśnie. Raczej jesteśmy już w stanie wytrzymać tylko jedno uderzenie, jedną przegraną walkę, ale będę miał bardzo dużo pieniędzy, więc mam nadzieję, że coś się dobrego stanie. <laughs> Nie liczę na cud. Zauważyłem, że od momentu, jak przestałem grać i po dosłownie dwóch tygodniach zacząłem na nowo, to wszyscy nagle są jacyś tacy lepsi. <laughs> Nie wiem, o co chodzi. Tu się nic nie stanie. Shapeshifter i Wild by się przydało. Dragon, Shapeshifter.
Patrzcie, co się dzieje, o kurde. Okej, dobra, mam Gnara. Okej, przynajmniej mam Gnara na kolejnej gwiazdce. To jest drużyna, która ma Noble Buffa i tego Noble Buffa dostała Vayne. Póki co nie wygląda to za dobrze. Elise się zdążyła jednak mimo, mimo wszystko transformować. Oby Nidalee też zdążyła. Katarina, ale damage. O Jezus Maria, ale pogrom. Dobra, jednego przynajmniej zabiłem, więc nie dostanę maksymalnego damage'a, chociaż wydaje mi się, że to i tak już może być sytuacja podbramkowa. Potrzebuję Elise w drafcie. Elise w drafcie, której nie ma, ale jest Runaan. I Rabadon jest na... E... Patrzcie, co tam się dzieje. O, dobra, hej, wzięła Rabadona. Ale biorę, biorę Hurricane'a. Są trzy szpatułki, kurczę, gdybym wcześniej wziął szpatułkę, teraz mógłbym dorzucić jedną, jedną postać do drużyny, chociaż i tak raczej nie ma co na to, nie miałbym na co liczyć, że miałoby mi to jakoś pomóc, bo nie mam nikogo na ławce, który tak bardzo czeka na to, żeby być na polu. Nadal nie mam Aureliona. Jest Shivanka. Wolę ją wrzucić na pole. Lulu nie będę kupował, bo to jest nieopłacalne. Teraz jest Gnar kolejny. Jest Elise. Nie mam. Szukałem Eliski na, na szybko, bo to już jest wóz albo przewóz. Szukałem już na szybko Eliski. Jeśli to przegram, to jest koniec, więc już wolałem poświęcić się. Czy jeszcze jest szansa? Czy jeszcze jest szansa? Gnar, Gnar! O! Dawajcie, dawajcie, dawajcie! Jest! Jest! Żyjemy kolejny dzień. Żyjemy kolejny dzień. Vayne... Jest, zapomniałem o tej Vayne, która miała, ma Hurricane'a. Co to robi? Dobra, Elise. Potrzebuję mieć Elise.
Niedobrze. Niedobrze. Zaprzepaściłem wszystkie swoje pieniądze. I to jest drużyna przeciwko chyba przed chwilą, której wygrałem, tak mi się wydaje. Żeby tylko Katarina nie zaczęła się kręcić. Nie, to jest ta, to jest ta Katarina. Ale dobra, umarła szybko. Może się uda. Gnar robi robotę tam w, w tle, chociaż, chociaż to i tak chyba nic nie da. Uff. Gnar, proszę cię. Co jest? Ile ten stun trwa? Jeszcze zaczął bić kurwa Garena, który ma G A. Uff. No niestety. Zająłem siódme miejsce? Siódme? Tak. Nie wiem, czy to wrzucać, ale to był materiał do oceny dla was. Jeśli wam się, jeśli chcielibyście serię z Teamfight Tactics, filmy na ten temat, ja oczywiście trochę wyszedłem z wprawy z tego, co widzę, to możecie mówić, ja sobie tu powiększę siebie. Tak czy siak, dajcie mi znać łapką w górę, jeśli, jakie jest wasze zdanie, albo w dół. Wolałbym, żebyście dali łapkę w górę, nie będę ukrywał. No i co? Do następnych filmów, na razie, cześć.